<laughs> Sincan, hayır, lütfen dedim arkadaşa.
Ya Allah Allah, şimdi kavga edecekler.
Naprawdę spora. Wydaje mi się, że mała byłaby dla nas za mała. Przyszliśmy teraz właśnie zjeść Iskendera, nagrałam Wam całą kartę. Usiedliśmy w takim, proszę, właśnie prezentuję całą kartę. Nagrałam Wam wszystkie ceny, więc możecie sobie zatrzymać film i zobaczyć. I zamówiliśmy półtora porcji, właśnie
Jeden porcja 300 turecki lira.
tak, jedna porcja normalna 300 lir, a my wzięliśmy takie półtora porcji za 360 lir, a jest jeszcze podwójna porcja za 435.
Double.
Stwierdziliśmy, że taką pojedynczą się nie najemy, więc wzięliśmy właśnie podwójną.
Baranina.
I słuchajcie, to jest właśnie ISKENDER z baraniny. Są również Iskendery z kurczaka.
Kurczak.
I kurczak to jest tavuk ISKENDER. To słuchajcie, tutaj w ogóle taki ISKENDER z kurczaka 220. To nie wiem, jakieś tam 25 zł. To jest taka, widzicie, sieciówka tutaj. Zrobiłam Wam trochę przebitki, dlatego że jesteśmy właśnie w centrum handlowym, blisko naszego miejsca, gdzie kupiliśmy właśnie nowe mieszkanie. W poprzednim odcinku nagrywałam Wam, jak to mieszkanie właśnie wygląda i tutaj jest bardzo duże centrum handlowe z wszystkimi firmowymi sklepami, ale również właśnie taką częścią zabawową dla dzieci, jakieś tam place zabaw. Jest również bowling, czyli kręgle. No i słuchajcie, dostaliśmy do wypicia ayran, czyli właśnie nie każdy to lubi, to jest po prostu jogurt z solą, ale na taki upał dobry. No i mieliśmy iść jeszcze na plażę, ale stwierdziliśmy, że pogoda jest tak zachmurzona, że chyba skończymy tylko na tym, że zjemy i tyle, no.
Powiem Wam, że takie sieciówki są fajne. Ja kiedyś nagrywałam chyba jakiś film z pizzą i właśnie też jest bardzo fajna taka pidem pizza i to jest bardzo tanie i to jest naprawdę tak dobre, więc generalnie takie sieciówki właśnie tureckie z takim jakby powiedzmy to tureckim fast foodem naprawdę są fajne. Jest tutaj bardzo dużo ludzi, to tak nie będę dużo chodzić, nagrywać, no ale damy Pisi jeszcze teraz wodę. Pisia czeka, ale no jakiś piesek tam szczeka, no zobaczymy właśnie jak przyjdzie ten Iskender, czyli ile on kosztuje? 360 lir.
Dla jeden, nie, tak 360 dla jeden osób, 4 osób jest i 4 ayran.
Tak.
I tutaj jest słodka.
A są też desery.
Sütlaç koştu jest, dessert jest, sütlaç,
A są też desery. O, za stówkę, czyli za 12 zł sutlacz mój ulubiony.
czekolad, tort, 110.
A jest czekoladowy tort.
Kemal Paşa is like Kaşamanla I was doing.
A i są jeszcze takie kulki tureckie w cukrze, no.
Bowl.
Generalnie naprawdę bardzo fajne menu.
And drinks are 50-60 Turkish lira.
Jeśli chodzi właśnie o napoje, czyli ayran, czyli cola, jakieś 50-60 lir.
50-60.
No, także dość...
Dürüm döner jest.
Właśnie są takie, słuchajcie, zestawy od razu z ayranem. Jeśli chodzi o tą kartę, to jest dość taka bogata jak na fast food. Tutaj od razu albo macie zestawy z frytkami, jakiś hamburger, albo właśnie macie takie kufte. Ja kiedyś nagrywałam z Susainem właśnie, co warto zjeść w Turcji, to warto zjeść takie kufte. Co tu w ogóle mają coś ciekawego, jakąś taką sarmę, czyli jakieś takie zawijane w środku z jogurtem. Słuchajcie, taka karta, przejdziecie właśnie jak ją nagrałam i czekamy teraz na jedzenie, zobaczymy co nam przyniosą. Widzicie, tutaj na przykład podają takiego dunera z ryżem i z frytkami. Tu też duner chyba z kurczaka, tu jest ryż i tu jest frytki. A jakieś takie ogórki jakby kiszone, polskie.
Koşunu tak.
Kiszone ogórki.
Ale
Octowe.
Octowe, ten octowe. Nie jaki słodka, jaki w Polsce jest octowe, ale w Turcji nigdy nie jest. Tylko jest octowe.
Octowe. No, bo te ogórki.
Ja zawsze robię w domu.
No ja wiem.
Ja naprawdę robię bardzo dobre. Kapusta i kiszonka.
Kiszonki.
I potem idziemy do słodka. Inny sklep, który będzie
Desery.
deser, turecki deser jest duży, tylko dla deser. I potem idziemy do ten deser i zobaczymy, jaki wygląda cena i zobaczymy.
Yolladım mezarcıya da.
Słuchajcie, Duner jest naprawdę duży. Duner, ja mówię Duner, ISKENDER. Jak na, wiecie, półtorej porcji to naprawdę spora. Wydaje mi się, że mała byłaby dla nas za mała. Wydaje mi się, że mała byłaby dla nas za mała, a ta jest taka, wiecie, w sam raz. Rzeczywiście, powiem wam, że kiedyś ostatni raz byliśmy na Iskenderze, na Altinkum i było naprawdę niedobre. Dlatego, że wiecie, to jest takie komercyjne miejsce, które po prostu chce zarobić, a ISKENDER jest taki sobie. Dobra, na razie nagrywam siebie i pokażę teraz Iskendera.
Güzel mi?
Słuchajcie. Jeśli chodzi o baraninę, to bardzo dobra, lepsza niż na Altinkum. Powiem wam, że talerz jest taki duży, zobaczymy, czy wszystko zjem.
Sevdin, güzel mi?
Hı?
Jeśli właśnie nie wiecie, co to jest ISKENDER, to ja wam teraz pokażę. To jest właśnie moje ulubione danie. Ja to czasem mówię właśnie pod mięsem, pod baraniną i tu, gdzie jest właśnie sos pomidorowy z masłem, znajduje się taki namaczany właśnie turecki chlebek. Oprócz tego właśnie mamy jeszcze jogurt i to się tak, wiecie, wszystko miksuje i je. Spróbuję chlebka. Pycha. Teściowa się ze mnie śmieje. No ale słuchajcie, muszę właśnie co nieco pokazać. Tak jak widzieliście w tej karcie, bardzo dużo dań właśnie ma ze sobą albo połączony ryż z frytkami, albo właśnie jeszcze jogurt.
Sen hep böyle detaycı mı?
Dlatego go możecie zrozumieć, że Turcy kupują bardzo dużo jogurtu.
Niye yanık değil?
My też kupujemy taki jogurt, wiecie, na wiadra.
Aynı o Yemekteyiz programında gördüm.
Böyle şey yapalım. Kılçık diyeceksin, para ödemeyeceksin.
Jogurt na wiadra, czyli 3 kg. Kurczę, ale się ten piesek awanturuje.
Amerika'da Güzelmiş. Yanık evet. Bu yanık evet.
Ben yiyorum bak.
Ben de yerim.
Göstereceğim. Evet, göstereceğim.
Abo. Ne güzel.
Senin ev de güzel, bizim ev de güzel değil mi?
Çok. Çok beğendim.
Evet.
Ben hiç böyle yanık yememiştim ki. Yiyeceğim tabii.
Aynı şeydekiler gibi.
Çok güzel. Gördünüz mü?
Doğrudur, doğrudur. Bazen köşe kısımlarını tam kesmedik.
Właśnie pytam Husajna, czy chce dokończyć moje jedzenie, dlatego że słuchajcie, i tak zjadłam bardzo dużo. Wzięliśmy półtorej porcji, bo tak zazwyczaj jest, że jak człowiek jest bardzo głodny, to wydaje mu się, że bardzo dużo zje. I Husajn zjadł, ale ja już po prostu nie dam rady. Co? <laughs> Husajn się właśnie chwali różnymi gestami, które pokazywaliśmy wam kiedyś w innym filmie, także jak on się tak chwali, to ja też się pochwalę. No, jeśli nie oglądaliście, to obejrzyjcie.
To będzie płacić. Kim ödeyecek?
No właśnie, bo teraz kto zapłaci? No, bo słuchajcie, teraz właśnie kto zapłaci, siedzimy tutaj, słuchajcie, o, z teściową. Proszę, teściowa pali papierosa.
Jaki pięknie. A widzisz ja? Pięknie.
No właśnie, dajcie znać, jak wam się podoba moja teściowa, dlatego że ja wiele razy mówiłam, że jest właśnie 18.
What is 18? 18 lat jest mój mama.
A, tak, mama Husajna ma 18 lat, wiecie. Husajn po prostu, no, Husajn się szybko starzeje, mama się w ogóle nie starzeje. Jeśli chodzi o sam duner, to jeśli chodzi o sam ISKENDER, to naprawdę bardzo dobry. Ja jeszcze dokończę ayran, bo na to miejsce mam. Husajn mówił o deserze, ale ja już nie mam, szczerze mówiąc, miejsca na deser, nie wiem. No. No, dobry był ISKENDER, ja cały czas mówię duner.
Normalnie.
Normalny, no. Za tą cenę, no to wiecie, w takim bardzo turystycznym miejscu, dlatego że tu jest centrum handlowe, no to wiadomo, jeśli pójdziecie do jakiejś restauracji, to ceny będą jeszcze wyższe, dlatego że wiecie, to jest bardziej taka sieciówka korporacyjna, która ma i tak dobre ceny, no. Jemy, ja chyba tylko nie dokończyłam.
Yemeğe yanında yat.
A dobra, żeby nie było, to wszyscy nie dokończyli czegoś.
Bunu paket yapabilir miyiz size zahmet? O eşim bitiremedi de.
Paket.
<laughs> Hüseyincan, hayır. Lütfen dedim arkadaşa.
Allah Allah, kavga edecekler.
Teściowa dorzuciła swój chleb do mojej porcji i właśnie spakujemy to do domu, to wieczorem na pewno ktoś zgłodnieje. Pysia siedzi. Jest wyjątkowo grzeczna, ale całą drogę i cały czas tak szarpie. Byliśmy właśnie oglądać to mieszkanie, to też nas tak tam wyszarpała, w ogóle się tak rzucała trochę jak małe dziecko, że już nie może tam wytrzymać i żebyśmy poszli. No.